Well, uh, almost all right.
E, no witam, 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 witam.
Lamar is gone.
Tutaj Ghost, a to drugi odcinek e, Let's Play Half-Life dwa. Nagrywam go już drugi raz z powodu problemów technicznych.
My goodness. Gordon Freeman. It really is you, isn't it?
Tak, to jestem ja.
I found him wandering around outside.
Ja, to jestem ja.
Bit of a troublemaker, isn't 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 isn't
No.
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake.
Eee... Hmm? Zacięło się coś. Dobra, e, nieważne. Jesteśmy w laboratorium doktora Kleinera.
I must say, Gordon, you come at a very opportune time.
To jest ten tutaj, łysy.
Alex has just installed the final piece for our resurrected teleport.
Mm. Przyszliśmy tutaj z Alex i teraz musimy tylko zaczekać, aż on nam otworzy drzwi.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
Możecie sobie poczytać, o czym oni gadają, bo to jest ciekawe.
Works, okay? Well, it's here. There you are.
O, przyszedł go ten Gordon, chciałem powiedzieć.
Man, Gordon, you stirred up the hive.
Przyszedł Barney. Ten, co nam wcześniej pomógł. O.
We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for.
Mm, tam będzie G-Man.
Don't worry, he's coming with me.
O. No on ma takie odpały, że od czasu do czasu gdzieś się tam pojawi i widać go przez chwilę.
Uh, that's right, Bonnie. This is a red letter. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission. You mean it's working?
A potem sobie pójdzie, już go nie widać.
For real this time?
On tak lubi sobie stać gdzieś tam.
Because I still have nightmares about that cat.
On chyba nas obserwuje przez cały czas.
No, no, there's nothing to be nervous about.
Nie wiadomo tego. To jest jeszcze nieznana historia.
We've made major strides since then.
Mm.
Major strides.
<laughs> Na lampie stoję.
What cat?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his suit.
Nie, nie umiem tutaj usiedzieć w tej grze, nie wiem czemu. Jak oni gadają, to ja zawsze skaczę jak głupi po wszystkim.
What? Oh, dear, you're right. I almost forgot.
Na przykład tam.
Bonnie, I'll leave you the honor.
Tam się nie, nie da wchodzić.
I've got to get back on my shift, but okay.
Tam. O. Nie powinno się dać, a ja umiem. Przynajmniej umiałem. Zapewne mi się nie uda, więc żeby nie było. No, prawie. O, Lamar tutaj jest.
Here we go.
Lamar to jest headcrab.
Damn it, get off me!
Headcrab to jest jeden z potworów z innego wymiaru, które przyszły na ten świat podczas e, nieudanego eksperymentu z pierwszej części, o którym mówiłem.
Lamar! There you are. I thought you got rid of that pest. Certainly not. Never fear, Gordon. She's de-beaked and completely harmless.
Normalnie są e, niebezpieczne, wchodzą ludziom na głowę i robią z nich zombie, ale ten jest wysterylizowany i jest bezpieczny.
The worst she might do is attempt to couple with your head.
Oto jest kombinezon jakiś tam, nie pamiętam jak on się nazywał, zaraz zresztą będzie pisać.
Guess that's gonna wait for me. Yeah, my pet. Hop up. No, not up there.
W pierwszej części też taki zakładaliśmy.
Careful, Lamar. Those extra
Fajna sprawa, on jest odporny na promieniowanie, na jakieś skażenia i itp.
Oh, fine. It'll be another week before I can coax her out of there. Yeah, longer if we're lucky.
Książka. Gdyż właśnie to jest fajne zdjęcie.
Not an animal person.
O. To jest Black Mesa.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove.
Tutaj jesteśmy my. Ten ziomek w okularach z brodą.
At least the glove parts do.
To jest yy, ten łysy ziomek.
I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the assembly.
Kleiner. Właśnie on się Kleiner nazywał.
Now, let's see.
Jest tu. Tutaj jest ojciec Alex. A tutaj jest doktor Bren, ten zły.
Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and
No. Aha, i tutaj możemy sobie naładować nasz kombinezon. To jest, jakby nie patrzeć, urządzenie kombinatu.
Get this show on the road.
Ale nasz kombinezon został przez Kleinera zmodyfikowany tak, że możemy korzystać z tych urządzeń. Oczywiście ładując nasz kombinezon, ładujemy sobie po prostu punkty pancerza. Dodatkową, ciekawą umiejętnością jest latarka, znaczy umiejętnością, znaczy no, no, no Nasz kombinezon ma latarkę wbudowaną, o to chodzi. Nie można sobie świecić, ale nie dowoli, ona się marnuje. I to jest głupie, bo jak mamy po prostu e, dodatkowe zasilanie, to jest zasilanie do sprintu i do latarki, więc na przykład jak będziemy świecić sobie latarką przez tam jakiś czas, zużyjemy energię, to też nie będziemy mogli sprintować, bo ta energia jest wspólna.
Why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word? Yes, yes, Eli. Bit of a hold-up on this end. Human waste we found his way into our lab this morning.
O, jak szybko się zużywa teraz. Kiedy sprintuję i świecę latarką, to chwila i nie ma.
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Na szczęście w kolejnej części to, to już jest yy, naprawione, są osobne.
Are you ready for us, Dad?
Też zagramy, o czym za chwilę powiem.
Let's see, the massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to single base and L T orbifold, Hilbert inclusive.
Yy, jeżeli nie czytaliście ani nie słuchaliście ich, yy, co oni mówią, to to jest teleport, a my teleportujemy się tam, yy, do Black Mesa, ale nie tego z pierwszej części, tylko to jest takie polowe Black Mesa, urządzone chyba w starej elektrowni,
Conditions could hardly be more ideal. That's what you said last time. Initializing in three, two, one. No fiddlesticks.
albo czymś takim, w jakichś podziemiach.
What now?
Musimy wtyczkę podłączyć.
Excellent.
Mhm.
You gonna let Gordon throw the switch?
No i teleportem musimy tam pojechać.
Go right ahead.
Pojechać, teleportować się. Przycisk.
Very good. Final sequence.
E, może widzieliście, chociaż nie widzieliście, bo ja tego nie pokazywałem. Nie patrzyłem się w tamtą stronę, więc nie widzieliście. Mogliście widzieć, a nie widzieliście, chociaż nie mogliście widzieć. E, tak, Lamar, czyli ten headcrab, wlazł do wentylacji, bo to będzie miało e, wpływ na kolejne wydarzenia, że on sobie tam poszedł.
Well, did it work?
E, teraz tak, no udało się, ona tam jest, to jest jej ojciec, ten ziomek, co był na zdjęciu, o tam.
Thank goodness. My relief is almost palpable.
E, Nygas, nasz kolega to jest.
Well, I can't take all the credit.
I teraz my musimy śmignąć.
Doctor Freeman proved an able assistant.
Niech nam otworzy furtkę. Ej, dziadu, otwórz drzwi.
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Otwórz dziadu drzwi.
Good job, Gordon.
Eee.
Throwing that switch and all.
No.
I can see your M I T education really pays for itself.
Tak, studia M w M I T opłaciły nam się, bo wiedzieliśmy, jak przełączyć przełącznik.
All right, Barney. Rotor. Gee, thanks. Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Eli.
Rzeczywiście.
And not a moment too soon.
No. Jedziemy, jedziemy. Szybko, szybko.
Excellent. Initializing in three, two, one. Uh, Barney, if you'd be so kind.
Good luck out there, Gordon.
No i teraz my się śmigniemy teleportem.
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon. Bon voyage, and best of luck in your future endeavors.
Bon voyage.
Final sequence.
O.
Hell, what is it?
I wypadł Lamar i zepsuł nam teleporter.
Freaking headhumper! Lamar, Teddy, no!
Hop. Jest tutaj z nami. Co jest w tej dziurze? Nic. Chciałem zobaczyć, co tam jest. Nigdy nie zdążyłem.
Coming through, Dad.
O, jesteśmy w tym Black Mesa, ale tak, zaraz znikniemy.
Something is drawing him away.
Teraz jesteśmy w Cytadeli. To jest doktor Bren. Bren? Że jak, jak, jak się czyta, nieważne.
Hey, take I'm getting him out of there.
Dobrze, mówię Bren.
It will peel you apart!
Just lost Gordon.
What's going on? I wish I knew. I'm encountering unexpected interference.
Don't worry, Gordon. We'll...
Nie da się wyjść.
Losing it again.
The man I saw, I'm all but certain it was Gordon Freeman.
No tutaj będzie taki potwór wodny, znany z pierwszej części. Nawet model jest ten sam, bo w sumie widzimy go tylko kilka sekund, więc nie zmieniali.
Behind you. Shut it down, shut it down!
Tepnęliśmy się jakieś osiem metrów i musimy się dostać na piechtę do Black Mesa, które znajduje się poza miastem, w sumie nie tak daleko.
Down out of sight.
Mamy iść kanałami. No i siedem minut przegadane, bo gra w sumie zaczyna się dopiero teraz. To, co na razie było, to było takie interaktywne intro. Sobie łaziliśmy, gadaliśmy, oglądaliśmy tam różne śmieci. Lornetka, no w sumie to też jest funkcja naszego kombinezonu.
Hey, Gordon! The Citadel's on full alert. I've never seen it lit up like that. Get out of City seventeen as fast as you can, Gordon.
Ale robotów powylatywało.
Take the old canals, right?
To są te, te takie gnojki, zaraz wam pokażę, bo jeden będzie blisko.
They'll get you to Eli's lab. It's, it's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can.
Chyba o nich nie wspominałem jeszcze. On rzuci nam łom.
I'd come with you, but I gotta look after Doctor Kleinfeld.
Łom to jest rozpoznawalny znak tej gry.
Oh, before I forget, I think you should drop this back in Black Mesa.
Dawaj ten łom, a nie. Dawaj go, gnojku.
Good luck out there, buddy.
Cyk, idziemy.
You're gonna need it.
Jak mówiłem, ciężko w ogóle się zorientować, w jakiej części świata jesteśmy. No, budynki są typowo europejskie. Ehm, co prawda napisy gdzieniegdzie są po angielsku, a gdzieniegdzie są w cyrylicy. No właśnie to takie. Powypadały takie gnojki. Jak się je zniszczy, to wypadają z nich takie bateryjki. Yy, i one ładują na kombinezon. O, tutaj pociąg jedzie, trzeba się pospieszyć. Walniemy na sprincie. Biją mnie, Niemcy mnie biją. Yy, hop i hop. I uciekliśmy. No, dobrze. Wczytywanie. A, wiedziałem. Za chwilę zdobędziemy pierwszą broń. Będzie to klameczka, taka malutka, słabiutka, ale ma taki plus, że strzela pod wodą. Jako jedna z niewielu broni. Później będziemy mieć chyba jeszcze jedną. To jest stacjonarna apteczka. W sumie może odładować siedemdziesiąt pięć procent życia. Całkiem sporo. Zdychaj! Ty też. Już padł.
They'll be looking for you now.
Któryś miał klamę. O, mam.
You'd better run. There's nothing else you can do here.
Mało amunicji, ale nie szkodzi. To powinien jeszcze jeden gnojek biec.
Ale heada dostał pięknie, ochlapał ścianę. I tam powinien być jeszcze jeden na schodach. Ptaki też można pozabijać. O, pyk, pyk. Ale mi się nie udało. Są czerwone beczki. One wybuchają, ale nie będę ich niszczył, będą przydatne jeszcze. Co za chwilę zobaczycie. Musimy zaczekać na pociąg. Już jedzie. I musimy dostać się do kanałów. Takie jest teraz zadanie, żeby dostać się do kanałów, a kanałami przejdziemy do Black Mesa. Tego nowego, nie tego starego z poprzedniej części gry. Jak mówiłem, tam to jest gdzieś w Ameryce, a to na pewno nie jest Ameryka. O cholera. O ja, ale zwaliłem to. No, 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 coś nie umiem ustabilizować się. Już strzelam i po to były te beczki, bum, bum, bum. I nie mam amunicji. Ale tutaj będzie paczuszka z amunicją. Już mam amunicję. Świetnie. Odsuńmy się, bo tutaj powinien przylecieć jeszcze taki gnojek. Poginęli, dobrze. O, apteczka, tam leżała taka. Mm. Teraz, teraz, teraz musimy zejść na dół. Na tory. Są tutaj takie bariery ochronne. Zaraz zobaczycie, bo zejdziemy obok takiej. Chyba. Tam jest to niebieskie, to jest bariera ochronna. I my przez nią nie możemy przejść, ale te gnojki mogą, bo oni mają przy sobie tam coś tam, co im tam pozwala przejść. Nas one blokują. Dobra, poginęli. A, tutaj trzeba tak fajnie... O, udało się. Jak gdybym nie zniszczył tych beczek, to zaraz by tu wyskoczył jeden. I w nas nimi rzucił. Jedzie ciupcia. Ciuf, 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 ciuf. Ooo! Fu. Ej nie, fart. Już myślałem, że mnie walnie, naprawdę. Przesadziłem trochę. Obiecuję, że kiedyś się taką przejedziemy. No chodź, chodź, chodź. Ale to będzie naprawdę kiedyś, kiedyś, kiedyś. To nawet nie w tej grze, tylko w innej. O! Tu są.
Ile ten filmik trwa? Kto mi powie? trzynaście minut. Trzeba powoli kończyć. Nie mam czasu, no, żeby się z wami bić. Sorry chłopaki, olewam was. Jak mówiłem, przechodzę to drugi raz z powodu problemów technicznych. I wcześniej udało mi się zajść kawałeczek dalej. Pozawijam ich to szybko. No to jest ta bariera. No ja dalej nie pójdę. Zjemy jeszcze kawałeczek apteczki. Albo nie, nie biję ich. Nie, nie ma sensu. No i doszedłem tak mniej więcej tutaj. Już się będę żegnał. Dopłyniemy jeszcze kawałek. Żebym nie zapisywał w wodzie. Yy, więc oglądajcie inne nasze filmiki, w szczególności Let's Play yy, Mafia od Wędrowycza. A odcinki z yy, Half-Life'a będą ukazywały się chyba codziennie, ale nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie. Chyba nie, bo mam dużo czasu teraz, bo wakacje. Tutaj zapiszę. Więc do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!